Body, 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 body. Zobacz, robimy cześć. Siema, siema, z tej strony Szymon i Dawid. Witamy Was w czwartym odcinku z serii Ćlamki Szamki. Dzisiaj będziemy przygotowywać bardzo szybki przepis na bardzo szybkie poobiednie placuszki drożdżowe z produktów, które jak zwykle mamy w domu, czyli na szybko. Drożdże, mleczko, jajeczka, mąka, miód z fajnej okolicznej pasieki oraz śmietanka 30, która w tym momencie chłodzi się w lodówce. Bez zbędnego pitu pitu zaczynamy. Dobra. Bierzemy miseczkę, tak? Najpierw zrobimy sobie bazę drożdżową, żeby nam wyrosły placuszki. Ile damy drożdży?
Dużo.
Dużo? To może damy tak za 20 gram drożdży, dobra. Dawaj, zawijamy drożdże, chowamy do lodóweczki. Co teraz, Szymonie, będziemy robić? Dodamy do drożdży troszkę mleczka. Pomożesz tacie wylać do miseczki? O, super. Pamiętajcie, żeby drożdże zalewać mlekiem w temperaturze pokojowej, gdyż chcemy zmusić je do delikatnej pracy. A trzeba rozmieszać ładnie drożdże delikatnie. Naszego zaczynu drożdżowego dodamy też szczyptę cukru. W sumie tak, proszę synu. Trzymamy miotełkę, no i sypiemy. Już starczy, starczy cukru na razie. W przypadku, gdyby ktoś nie wiedział, cukier do zaczynu dajemy w tym celu, żeby nasze drożdże zaczęły lepiej pracować. Żywią się po prostu cukrem. Żeby skończyć nasz zaczyn drożdżowy, do mleka z drożdżami dodajemy dwie łyżeczki mąki. Zaczyn musi mieć strukturę raczej takiego lekkiego błotka niż jakiegoś super gęstego ciasta. I teraz jeszcze jedna łyżeczka na czubek. O, super. Zasypujemy nasze drożdże. No, zasypujemy drożdże. I teraz ostatnie łyżeczki. Już nie mieszamy, zostawiamy taką delikatną warstwę na górze i czekamy 10 minut, aż drożdże zaczną pracować. Nasz zaczyn drożdżowy jest już zrobiony. Przygotowujemy wagę, miseczkę. W miseczce odważamy sobie mąkę. Proszę bardzo, trzeba brać łyżeczkę. Sypiemy tutaj mąkę.
Szymon sypie mączuchę. Super, jedna łycha. Będziemy potrzebować w okolicach 200-250 gram mąki. Super. Mocno rzucaj do michy. O! Jak widzicie, nasza kuchnia już powoli zaczyna przypominać pole bitewne, co jest oznaką tego, że zabawa jest przednia. Tatę? <laughs> Mamy już odważone 200 gram mąki. Teraz przyszedł czas na co?
Tak?
Na jajeczka.
Tak?
Proszę bardzo, robimy puk puk jajem.
Bóg.
I teraz do środka jajo dajemy tutaj tacie. Pomóc trochę. Wiesz? Dobra, jedno jajo już. Jajeczko numer 2. Proszę bardzo. Puk puk. I jeszcze raz puk. I super. I teraz pomagamy tacie z jajeczkiem do miseczki. Ui, dobra, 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 uj, delikatnie. Okej. Skorupkę wyławiamy. Nasz zaczyn na bazę jest już gotowy. Dodajemy go do całej masy. Dawaj, odkładamy łyżeczkę już z mączką. Odrzucamy do mycia. Bierzemy miotełkę i wlewamy drożdże. Super. Teraz delikatnie trzeba bardzo mieszać. Bardzo powoli, bardzo powoli, powoli, powoli. Super. Subcio, pomóc troszkę Szymonowi.
Nie,
Szymon teraz, tak?
nie tata.
Teraz tata. Okej, dodajesz jeszcze mąkę. Super. Teraz, kiedy mąkę z drożdżami mamy już połączoną, wlewamy resztkę z 300 ml mleka, które przygotowaliśmy. Dobra. I co, mieszasz statkiem, czy tata ma zamieszać?
Tata.
Z czym będziesz, Szymon, jadł placuszki? Z owocami czy z dżemikiem? Co?
Ciacha.
Ciacha? Nie będziesz jadł placuszków, będziesz jadł ciacha, tak? Tak więc bitwa o zdrowe żywienie chyba przegrana. Przyszedł wreszcie czas, żeby naszą masę potraktować delikatnie mocniejszym narzędziem. Super. Delikatnie. <laughs> Troszeczkę kapie. Uhuhuhu. Kapnęło trochę bardziej. Żeby zniwelować ilość cukru, jakiej użyjemy do naszego przepisu, polecam zasięgnąć sobie miodek i po prostu łyżeczkę miodu zamiast łyżeczki cukru wkręcić w nasze ciasto. Cypisek do taty chodź! Proszę, prezesie.
Tak więc, moi kochani, baza tak naprawdę na placuszki jest już gotowa. Dajemy jej jeszcze 5-10 minutek, żeby drożdże zdążyły zrobić swoje. My w tym czasie z Szymonem sprzątniemy troszeczkę, Szymon. Troszeczkę sprzątniemy, ogarniemy się i zabieramy się tak naprawdę za smażenie naszych placków. W oczekiwaniu na nasze ciasto bierzemy się za przygotowanie owoców, których użyjemy do dekoracji naszych placków.
Spokojnie.
Chcesz kroić?
Tak.
Proszę bardzo.
Nie mogę.
Super, proszę bardzo. Pomóc Szymonowi trochę.
Nie trzymaj, trzymaj.
Szymon sam sobie tutaj. Dobra, moi drodzy, więc nadszedł czas, żebyśmy zabrali się za smażenie naszych placuchów. Przygotowaliśmy sobie patelnię. Już kilka chwil temu wstawiłem ją, żeby się nagrzała. Traktujemy patelnię delikatną ilością oleju. Rozprowadzamy. A nadmierną ilość zlewamy sobie do ciasta. Pach. Dobra, nasza patelenka jest już gorąca. Startujemy z pierwszym plackiem. I powolutku smażymy. Jak możecie zauważyć, na naszych plackach, na naszym placku pojawiają się już delikatne bąbelki. Jest to pierwszy oznak tego, że nasz placek jest już prawie gotowy, więc przekręcamy go na drugą stronę.
Tata! Tata! Tata!
Słucham, synku.
Trzyma lewa wodę.
Szymonek wylewał wodę?
Tak.
No to bardzo nieładnie. Szybciutko ubijemy śmietankę. Śmietanę i szklaną miseczkę wcześniej przygotowałem, wsadzając ją do lodówki, aby obniżyć temperaturę. Proszę bardzo, lejemy śmietankę do miseczki, tak? Subcio. Oj, starczy, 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 bo nam się super dużo ubije śmietanki, wiesz?
Matusiek.
Śmietanka ubita. Nakładamy placuszki, tak?
Tak.
Dobra.
Trzyma matusiek.
Przechodząc do finału, posiłkujemy się po raz kolejny pomocami dydaktycznymi, jakie oferuje nam dziecięcy pokoik. W dniu dzisiejszym będzie to akurat krokodylek. Wcześniej usmażonego placuszka kładziemy na talerz. Dość z dużą siłą odciskamy kształt naszego krokodylka. Pozbywamy się nadmiaru ciasta.
Krokodyl.
Tak więc nasz alligator jest już gotowy. Bierzemy się za ozdabianie razem z małym człowiekiem. Mały człowieku, chwytasz za łyżkę? Gdzie bitą śmietankę chcesz sobie nałożyć na krokodylka? Gdzie mu nałożymy? Obok?
Tak.
Proszę bardzo. Z jednej strony szybciutko z pomarańczy przy chmurce robimy słoneczko. Jak wiemy, aligatory są raczej ciepłolubne, więc będzie to sytuacja korzystna. Robimy chmurki, synu.
Tak.
Dobra. Robimy jeszcze winogronka. Damy bananki. Tak?
Super, super. Wrzucasz winogronka tutaj na bitą śmietankę? Jak Szymon sobie układa tutaj? No dawaj jeszcze trochę. Nom, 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 nom. Na sam koniec z boczku damy jeszcze troszkę miodku.
Siema, się.
Chcesz już placuszek, tak?
Tak.
Tak więc, moi drodzy, jak widzicie, sam proces produkcyjny zachęcił Szymona do spróbowania tego naszego kuchennego arcydzieła. Dzisiejsze placuszki krokodylki. Forma może niezbyt skomplikowana, aczkolwiek jak widzicie, mały człowiek nie może powstrzymać się od sięgnięcia już po te słodycze. Dobra, moi kochani, tak więc przyszedł czas, żeby powiedzieć wam wszystkim papa. Robimy papa?
Pa, pa.
Papa. Jak widzicie, młody nie mógł się doczekać końca naszego odcinka i już zabrał się za konsumpcję. Tak więc mi pozostało się z wami pożegnać. Jeżeli możemy was prosić o dzwoneczek, ewentualnie subika, no i oczywiście jakiś like też się przyda. Pięknie dziękujemy, pozdrawiamy.